Dzisiaj miała być super pogoda, ciepło miało być, jeden z cieplejszych dni tutaj nad morzem, ale jak widzicie, na razie się nie, na to nie zapowiada. Dzisiaj niedziela, więc dzisiaj mamy taki dzień lightowy. Dzisiaj jesteśmy tutaj ogólnie chyba już ostatni, znaczy jutro będziemy z samego rana wyjeżdżać. Zmieniamy lokalizację i jedziemy na Camp sześć sześć, tam do Karpacza, więc kawałek drogi przed nami i chcemy tutaj się jak najwcześniej zebrać z rana. Dzisiaj już sobie musimy wszystko tutaj poskładamy, złożymy, żeby rano się z tym nie bawić, tylko rano podpiąć przyczepkę, ewentualnie jakieś tam pierdółki popakować i wyjechać stąd jak najwcześniej. Tutaj przez weekend praktycznie nikt nie przyjechał, nikt nie dojechał, parę zestawów, może ze dwa zestawy, jakiś tam kamper i przyczepa przyjechały na weekend. Więc ogólnie na tych kempingach na razie jest pusto. No i co dalej? No i dalej nie wiemy co dalej. Jedziemy teraz do Karpacza, a po Karpaczu nie wiemy co będziemy robić. Zobaczymy. Mam nadzieję, że trochę w tym Karpaczu, tam na południu Polski będzie trochę cieplej, bo powiem wam, że jednak tu nad morzem było zimno ogólnie. Ja tutaj jeszcze wrzucam filmik dla was. To będzie filmik z naszego przyjazdu do Łeby, więc będziecie sobie mogli zobaczyć. Pewnie już widzieliście ten filmik. Dobra, my teraz sobie zjemy. Dzisiaj jest taki, ja mówię, taki dzień niedziela, dzień taki lightowy. Każdy robi co chce ogólnie. Bez przymusu. Może przejedziemy się jeszcze z Pauliną później gdzieś tam rowerami, zobaczymy. Kontynuacja naszej niedzieli, <laughs> luźnej niedzieli. Powiem wam, że pojechaliśmy, nie zamawialiśmy nic z restauracji, tylko stwierdziliśmy, że sobie zamówimy jedzenie. Pojedziemy do portu, szybko skoczymy autem i kupimy sobie tam rybki smażone i przywieziemy tutaj, no i tak zrobiliśmy. Tylko teraz tak. E...
To zaraz opowiemy historię sportu, a najpierw zacznijmy jeść, bo wszyscy czekają.
<laughs> Tak, pokażę wam co kupiliśmy. Chyba to naj... na... praktycznie nic nie wzięliśmy. Nie, no dwie ryby wędzone wzięliśmy, nie? Do tego.
To jest... O, dorsz.
To jest, yy, co to jest? Dorsz. To jest moje, tak?
Oho, a dobre są frytki?
To jest twoje.
Niestety tylko frytki były, więc nie było ziemniaczków.
A gdzie jest mój łosoś?
Zaraz wam pokażemy co zamówiliśmy. Oliwier, możesz to na chwilę przyciszyć?
Mhm.
To jest mój halibut.
Paulina ma taką wersję biedną halibuta, bez frytek, bez niczego.
Nieprawda, bo ja dwie ryby wziąłem.
Aha, bo ty dwie ryby wziąłeś, tak, zamiast frytek dwie ryby.
<laughs> Łosoś. O.
Łosoś, o, ale masz porcję sporą.
Mmm.
A gdzie ja brałem łososia?
Nie, ty miałeś dorsza.
Ty nie chciałeś dorsza?
Nie, ja miałem łososia.
No nie żart.
O dawaj!
Kręta mała.
Oliwier!
No to dobrze. No to jest drugi łosoś.
Pokaż swojego Oliwier łososia. Duże są te łososie, panowie, duże takie.
Mmm, jaki dobry.
Dobry. I Paulina się z jaką sobie rybę wzięła?
Co ja wziąłem? Żab, żabnicę.
Nie, o Jezus, jaki wielki kawał.
Ża, żabnica to była.
No to ładnie, ty najlepiej wyszłaś, dwie ryby.
Pokaż, mogę?
Czyli mamy tak, jedną rybę, drugą rybę, trzecią rybę,
Wow!
Pięć.
czwartą rybę i moja jest piąta ryba.
Mhm.
I do tego wzięliśmy jeszcze dwie wędzone. Wzięliśmy flądrę, taką dosyć dużą, nie?
Wielką flądrę i makrelę. I zabierzemy. To pokażemy wam, jak będziemy odpakowywać.
Tak, i teraz... I to nam wszystko wydało sumę chyba na, największą jak na razie.
I trzy porcje frytek.
Aha, i frytki jeszcze, tak. Trzy porcje frytek, dwieście dwadzieścia pięć złotych, więc w porcie wcale nie jest tanio. Yy.
Ile wyszło?
dwieście dwadzieścia pięć.
Ryba wędzona dwadzieścia siedem i osiem złotych. Czyli odjąć od tego e, rachunku tam trzydzieści pięć złotych, no to mniej więcej tutaj ile? sto parę złotych zapłaciliśmy, sto osiemdziesiąt parę złotych zapłaciliśmy. Tak mniej więcej wygląda jedzenie w Międzyzdrojach, w porcie. A bez żadnych surówek i bez żadnych zupek, tak naprawdę. Same rybki.
Możemy już jeść.
Możecie już jeść, dawno możecie już jeść. Głodni jesteście?
A gdzie są moje sztućce w ogóle?
Tu są sztućce.
Tu są sztućce, wzięliśmy sztućce, a zaraz wam jeszcze coś powiemy. Sobie patrzę na te rybki, to powiem wam, że ogólnie jest chyba największe porcje.
Porcja gigantyczna.
Tak, może, dla, może dlatego też tak dużo wyszło, ale tu chyba największe porcje, jakie do tej pory dostawaliśmy tych ryb. Gdzie nie zamawialiśmy.
Ja ryb mam się...
I łosoś widzę jest duży i moja jest strasznie duża ryba. Więc może i spoko. Obiadek zjedliśmy, bardzo dobre jedzenie, dużo tego było, chyba za dużo. I jeszcze taka historyjka, jak pojechaliśmy do portu, pojechaliśmy sobie samochodem, żeby szybko przywieźć tutaj, żeby nam nie wystygło. No i oczywiście dzisiaj niedziela, ludzi pełno.
No i zostawiliśmy przy wjeździe do, do portu w zasadzie.
I stanę w... Tam, no tam, gdzie nie było można stawać ogólnie, zostawiliśmy auto.
Tak.
Czekaliśmy tam, aż nam zrobią, przygotują to zamówienie, nie wiem, zeszło około jakieś tam dwadzieścia minut, może do pół godzinki. Przychodzimy i za szybą mamy karteczkę.
Wezwanie do Straży Miejskiej.
Tak, i myśleliśmy, że mandacik, ale to jest jakieś, teraz dają jakieś, nie wiem, wezwania.
Wezwanie, że trzeba się stawić.
Tak, ale widzimy, że tam jeszcze Straż Miejska jeszcze dalej tam wypisuje, więc podeszliśmy i zapytaliśmy się, o co chodzi.
Na szczęście,
No i og- <laughs> nie no, o co chodzi?
znaczy nie no, wiedzieliśmy, o co chodzi, <laughs> tak, tylko no, chcieliśmy całą sprawę wyjaśnić i, i z pokorą mandat przyjąć, tak, bo wiedzieliśmy, co zrobiliśmy.
No już, już myśleliśmy, że będzie trochę droższy obiad dzisiaj, ale, ale pa, panowie tak podeszli trochę, znaczy łagodnie, że tak powiem.
Tak. <laughs> Może dlatego, że, może dlatego, że podeszliśmy na miejsce od razu, nie?
Tak, no i nie robiliśmy jakichś tam problemów, nie chcieliśmy się tłumaczyć, tylko wiedzieliśmy, że po prostu stanęliśmy źle.
No źle, no.
No i dostaliśmy tak naprawdę tylko upomnienie, więc pouczenie, no, po, pouczenie, więc nie jest źle, no, raz się upiekło przynajmniej.
Pouczenie, tak. Pouczenie. No.
Więc Międzyzdroje, to Straż Miejska w ogóle była, więc, więc Międzyzdroje Straż Miejska nie jest też taka zła.
To była Straż Miejska, tak.
No i takie.
Także pozdrawiamy Straż Miejską z Międzyzdrojów.
Tak jest. Ostatni raz nad morzem, na plaży, w Międzyzdrojach, ogólnie nad morzem.
I znowu się kierujemy do morza.
Teraz troszkę się pogoda, widzicie, znowu się pogoda tak zachmurzyło się i już nie jest tak przyjemnie, jak było do południa. Ale ludzi dalej sporo idzie.
Pewnie dużo ludzi tutaj takich jednodniowych jest, bo to niedziela, dzisiaj ciepło było, to sobie przyjechali. My idziemy jeszcze, zjemy sobie jakiegoś lodzika, deserek na pożegnanie z morzem.
Bo rybka już była.
Rybka była, wszystko było. I będziemy się pakować i wyjeżdżać.
A gdzie jutro jedziemy, mówiłeś?
No mówiłem, jutro już lecimy na dół do Karpacza.
Ale ja bym chciała dodać, że tutaj piasek skrzypi.
I następny vlog z Karpacza. No, bo ci buty skrzypią. Masz, masz chińskie buty i ci skrzypią.
No, sama śliskie buty. Ale skręcają.
Ale niech on nie.
Gdzie uciekasz? Oliwier nam uciekł. Ale tam ładne jeszcze jest niebieskie niebo, a tutaj jakieś chmury się zaczynają.
Pójdźmy do tamta.
Próba wody numer dwa. No, Laura.
Nie, ja, mama idzie pierwsza, ja idę tu.
Zobaczymy, <laughs> zobaczymy jak szybko wyciągnie, uciekniecie.
Bawi se
Idziemy.
Obstawiam dwie sekundy. Laura, ty nie dasz rady, mama da.
No, Laura. I co, jaka? Uważaj, teraz idzie.
Ona musi mnie zalać.
Jaka woda, Paulina?
Fajna jest. Taka?
Mokra?
Mokra?
Mokra.
Mokra i ciepła. E, nie jest zła chyba w sumie. Zimna. Lecimy na gofry dzisiaj. Wszyscy jedzą dzisiaj gofry. Nawet Paulina się skusiła. Ostatni raz.
Tak.
Ostatnia szansa. Raz nie zawsze, więc można zjeść. Wejdziemy sobie na górę, przejdziemy tam na, na miasto. Zjemy jakiegoś gofru. I jesteśmy teraz właśnie przed knajpką i Paulina już tutaj zamówienie swoje złożyła na goferka.
Masakra.
My z Laurą po lodziku wzięliśmy kręconym, a Oliwier też goferka.
No, zdrowo.
Ostatnie goferki w tym roku. <laughs>
Ja taką bombę sobie zamówiłam.
Paulina to takiego na maksa sobie wypasionego wzięła. Oliwier jak zwykle jakieś udziwnienia.
Ale dobre udziwnienia.
Gofer z cukrem, pudrem i bananami. Paulina z bitą
Idę.
Szkoda,
Jak
śmietaną i...
że nie mają tutaj czegoś takiego.
zgrzeszyć w całości.
Szkoda, że nie mają tutaj, szkoda, że nie mają tutaj czegoś takiego, że mają Nutellę i owoc.
<laughs> A dobra, tego ci brakowało, powiedz. A.
Tak jak wczoraj jadłam, szkoda, że nie mają takiego, że Nutella i owoc, na przykład bananek.
Mm.
No, jeszcze ten. A nasze idą lodziki też.
Gdyby tutaj...
Jeszcze nasze lodziki małe.
Mm.
No średnie, nie małe. Laura ma kolor, ja mam ja kręcony tak zwany. Paulina, nie podzielisz się?
No.
Nie. <laughs>
Mama zasłużyła sobie.
Po pół roku pierwszy.
Mm.
I cała dieta poszła.
A Karol je lecam.
<laughs>
Mm. Ale się świnia.
Już po deserku. Teraz wrócimy sobie taką ścieżką jakby nadmorską. Tu jest plaża, szliśmy sobie plażą w stronę Molo. A teraz idziemy Molo Osiek, a teraz idziemy tutaj molem nie Osiek.
Molo Osiek?
No i zobaczcie, jak się fajnie tutaj idzie. Całkiem przyjemny ten, nie? Ten.
No, ja już wczoraj nim szedłem.
A, no ty wczoraj też szedłeś. Ciekawe, dokąd on się tam ciągnie. Ale my tutaj zaraz będziemy schodzić, bo już jest nasze zejście. Już idzie cały czas.
Na następnym zejściu.
No, no następnym zejściu już my schodzimy. Ławeczki są, można sobie usiąść. I się tak ciągnie wzdłuż morza. Dobra, wróciliśmy na kemping.
Wróciliśmy chyba.
Wróciliśmy na kemping. Wróciliśmy na kemping. Koniec przyjemności. Czas składać.
A to za pół godziny. Bo trzeba odpocząć.
Chwila przerwy i składamy, nie? Paulina tutaj sama to ogarnia zresztą.
Idę po kompa.
Jesteśmy spakowani. Wszystko poskładane, rowery na dachu. Samochód gotowy.
Im wcześniej wyjedziemy, tym wcześniej dojedziemy.
Tak. Jeszcze sami nawet nie wiemy, gdzie jedziemy, bo się w końcu nie możemy zdecydować, gdzie pojedziemy.
To jest tyle opcji. Laura chce zostać nad morzem.
Tak. I teraz nie wiemy też.
Zastanawiamy się nad Wielkopolską czy Dolnośląskie.
Zobaczymy, co rano przyniesie tak naprawdę, bo czy, czy zjeżdżamy, dojedziemy do tego Karpacza, czy nie jedziemy, już sami nie wiemy tak naprawdę, co robić. I ile tam zostać, bo jeszcze, jeszcze mamy jakieś tam plany, ale nie, nie wiem, to wszystko na, po prostu żyje swoim życiem i zobaczymy na bieżąco, wszystko będziemy patrzeć, jak to wygląda. Na razie plan jest na Karpacz, nie? Na razie jedziemy, z dniem dzisiejszym lecimy na Karpacz.
Tak, raczej tak.
Jutro chcemy po prostu jak najwcześniej wyjechać i się zebrać i, znaczy jak najwcześniej, u nas jak najwcześniej to będzie koło dziesiątej pewnie.
No zapewne tak będzie.
Zjemy coś rano, jakieś śniadanie i startujemy. I ogólnie mało, mało ludzi jest jak na razie na tych, na tych kempingach, z tego co widzimy. Jedynie gdzieś tam na weekend trochę więcej że ludzi.
No ale tutaj było pięć załóg na weekend, pan mówił.
No tutaj no nawet nie wiem, czy pięć było, no może pięć było, pięć załóg na weekend.
Pięć.
Więc szału na razie nie ma. Pogoda taka sobie nad morzem, jak na razie my trafiliśmy na taką sobie. Trochę deszczu, trochę słońca, trochę wietrznie było.
Bardzo wietrznie.
Dzisiaj taki fajny jest wieczór, bo chyba pierwszy wieczór, który nie wieje tak mocno.
Ale już zaczynają komary gryźć.
Tak, nie ma znowu, nie, nie wieje, to znowu komary się pojawiają. Ale ogólnie te wieczory tutaj nad morzem są zimne. Jakby nie patrzeć, to o tej porze roku to są zimne. I stwierdzamy, że chyba fajnie by było mieć zabudowę jakąś do markizy, bo albo przedsionek, albo jakąś zabudową, bo myślę, że nad morzem to się sprawdza bardziej niż gdziekolwiek tak naprawdę. Bo wieczorem można sobie jeszcze tam posiedzieć czy coś, a, a pod markizą no już niestety nie posiedzimy. Dzień wyjazdu, zbieramy się szybko, zjadamy jakieś śniadanko i uciekamy. Ogólnie już jesteśmy praktycznie ogarnięci, wszystko mamy popakowane. Podjadę teraz samochodem pod hak, żeby za dużo moverem nie jeździć.
Dobra, jeszcze spalanie na dzień dzisiejszy. Trochę jeździliśmy, trochę do Świnoujścia się przejechaliśmy, trochę tutaj przejechaliśmy, więc po jakieś, nie wiem ile mamy, tysiąc trzysta trzydzieści kilometrów i spalanie jest jedenaście i trzy. Jakby kogoś interesowała ta średnia, nie wiem czy resetowałem, ale około pięćdziesiąt pięć kilometrów wyszło. Dobra, spięci jesteśmy, spakowani. Jedziemy. Paulina jeszcze lodówkę przerzuca tylko na akumulator. Teraz troszkę nas jazdy czeka, bo chyba tam do Karpacza to zajedziemy za jakieś, nie wiem, pięć, może sześć godzin. Więc troszkę będziemy teraz jechać.
Ale jedziemy do Karpacza?
No jedziemy chyba do Karpacza, nie zmieniło się, nie?
Chyba nie.
Dobra, uciekamy, bo szkoda czasu tak naprawdę. Jeszcze mówię, stację musimy zaliczyć i, i w drogę.